No nie, a dlaczego?
Jakie konie czarne, śliczne. Cztery konie.
Dobrze, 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 dobrze.
Ciągną wóz. Cztery konie. Tyle, cztery.
No to konie. Nie ten.
To, to, to równowagę, nie?
Tak, tak, właśnie.
Się kurzy piasek.
Michałek.
No, a skąd one wiedzą, którędy jechać?
Ale i sami kierują.
No.
Prawo, lewo, prawo, do przodu, skręcamy leciutko. Mocno skręcamy, teraz leciutko, leciutko. Hmm? I na głos. To są komendy. W prawo, w lewo, w lewo, czemu one wiedzą, co takie. O. Szybko, na głos tam śmiało.
Proszę Państwa, stawiając parkur, stawiają go na parę koni. Inny stawia dla koni dwóch w zasięgu, inny dla czterech, to jest ciasno. To traktujemy jako pokaz, żebyście Państwo widzieli, że się da. Niemniej pokonanie przeszkody numer dziewięć oraz A B C D zestawu było bardzo trudne, bo tam jest o sześć metrów za ciasno jak na czwórkę.
Nie wiem. A no. Idą ciebie. Ja Michała.
Dwie minuty czterdzieści pięć sekund, siedemdziesiąt pięć sekund, a więc sto sześćdziesiąt pięć sekund, siedemdziesiąt pięć sekund uzyskała ta czwórka koni, które Państwo widzicie w tej chwili na placu. Marek Król, Tadeusz Zygadło, Stajnia Koni Huculskiej Władysław.
Hamują.